Redzikowo, miejscowość położona w obrębie administracyjnym gminy Słupsk przy drodze krajowej nr 6. Według danych statystycznych z 2011 roku na co dzień mieszka tu niewiele ponad 400 osób. Przez długie lata życie mieszkańców wsi kręciło się wokół lotniska wojskowego, na którym stacjonował 28. Słupski Pułk Lotnictwa Myśliwskiego. Od kilkunastu lat jednostki wojskowej już nie ma. Jest za to opuszczona i niszczejąca baza.
W sumie jednostka 5 lat nie istnieje, nic się nie dzieje, tak? Wszystko niszczeje. Bo tak to wygląda. Ludzie pozwalniali, poprzenosili jednostki. Ja też straciłam pracę przez to właśnie, a nic się nie dzieje, nie? 5 lat jest pustka. Tu miało być coś, miało powstać jakieś przychodnie w tym budynku, tutaj co niszczeje, no ale to już się nadaje chyba do rozbiórki po tak długim czasie, 5 lat. Tu miało być jakieś przychodnie lekarskie, coś dla dzieci miało być robione, nic nie ma.
W niedługim czasie po likwidacji jednostki do mieszkańców wsi dotarła informacja o tym, że Redzikowo znajduje się na liście potencjalnych miejsc do lokalizacji amerykańskiej tarczy antyrakietowej. Trudna i wyboista droga na dobre rozpoczęła się już w 2008 roku. W lutym przeciwko lokalizacji tarczy w Redzikowie protestowali mieszkańcy miejscowości. Ówczesny wójt gminy Słupsk Mariusz Chmiel wysłał nawet list do premiera, w którym wyraził zdecydowany sprzeciw wobec amerykańskiej inwestycji. Nikt nie chciał, aby Redzikowo i okręg słupski stały się wielkim wojskowym poligonem. Dopiero pierwsze konsultacje społeczne sprawiły, że lokalna społeczność poznała korzyści, jakie może przynieść obecność amerykańskiej bazy z tarczą. Z czasem zaczęto głośno mówić o rządowych obietnicach. Sporej części z nich nie zrealizowano po dziś dzień.
Podczas rozmów, jakie były toczone w 2007-2008 roku, kiedy zapadała decyzja o lokalizacji tarczy w Redzikowie, również padły pewne obietnice ze strony rządu. Te obietnice dotyczyły między innymi modernizacji drogi łączącej Słupsk i Ustkę. Wówczas to była droga wojewódzka. Po tych ustaleniach, bo już nie powiem o obietnicach, ale po tych ustaleniach dokonano zmiany klasyfikacji kategorii tej drogi. Dzisiaj jest to droga krajowa. Zmiana tej klasyfikacji drogi była podyktowana tym, że wszyscy liczyli na to, że droga krajowa Szybciej wejdzie jakby w plan inwestycyjny, jeśli chodzi o jej modernizację. No, do dzisiaj ta droga nie została zmodernizowana, a co gorsze, została jak gdyby wykreślona z tych inwestycji, takich priorytetowych inwestycji.
Władze gminy od samego początku rozmów czują się lekceważone przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Brak konkretnych informacji w sprawie tarczy ma jednak przede wszystkim charakter ekonomiczny. Samorząd z najważniejszymi inwestycjami od wielu lat stoi w miejscu.
Tarcza antyrakietowa zablokowała również nasze poważne inwestycje z zakresu budowy farm wiatrowych. W tym czasie Rada Gminy podjęła dwie uchwały o przystąpieniu do opracowania planu miejscowego pod farmy wiatrowe. To jest teren Grąsino, Rogawica, Bukówka. Niestety mamy to wstrzymane, a to są konkretne pieniądze, to są konkretne utracone dla budżetu gminy pieniądze.
Sprawa skomplikowała się jeszcze bardziej, kiedy kolejny urzędujący po George'u Bushu prezydent USA Barack Obama zaczął tonować nastroje wokół tarczy. Z powodu oszczędności oraz chęci odcięcia się od wojennego wizerunku administracji Busha, wizja stacjonujących w Redzikowie Amerykanów zaczęła się oddalać. Rezygnacja z projektu tarczy antyrakietowej miała ocieplić stosunki polityczne z Rosją. W końcu w październiku 2013 roku okazało się, że wojskowa inwestycja już powstaje, ale nie w Redzikowie, tylko w rumuńskiej bazie sił powietrznych w Deveselu. Kiedy ogólna dezinformacja sięgała zenitu, do Polski zawitał sekretarz stanu USA John Kerry, który oznajmił, że tarcza antyrakietowa mająca chronić Europę będzie budowana zgodnie z planem. Nikt nie spodziewał się, że światowa polityka tak mocno odbije się na małym Redzikowie. Słupscy samorządowcy wiedzę na temat tarczy przez długi okres czerpali jedynie z doniesień prasowych.
No, temat tarczy rakietowej dla wójta gminy Słupsk jest znany tak naprawdę tylko z doniesień prasowych, medialnych. Do tej pory moje starania o spotkanie się z osobami kompetentnymi, które mogłyby udzielić więcej informacji, nie przyniosły żadnych efektów.
Nie wiemy, jaka dokładnie ta baza, ale jakaś przeciwrakietowa baza ma tutaj powstać. Dzisiaj wszelkie doniesienia, oczywiście nieoficjalne, to są doniesienia z mediów, potwierdzają, że taka baza w Redzikowie powstanie i to chyba do 2018 roku, z tego co wiemy. Ale tak jak mówię, nie są to żadne informacje przekazane nam bezpośrednio jako samorządowi gminy Słupsk. Natomiast w związku z tym gmina odczuwa wiele niedogodności.
Brak konkretów w sprawie tarczy antyrakietowej oprócz dużych i dochodowych przedsięwzięć, jak na przykład budowa farm wiatrowych, wstrzymuje również szereg tych mniejszych, ważnych dla samych mieszkańców Redzikowa inwestycji.
Mam tu na myśli ścieżkę rowerową, mam tu na myśli drogę łączącą Redzikowo z Jezierzycami, budowę świetlicy dla osiedla w Redzikowie. Te inwestycje są wstrzymane. Cały czas otrzymujemy odpowiedzi, że decyzję wojsko podejmie po uzgodnieniu ze stroną amerykańską. No myślę, że Tak dłużej być nie może. Już jesteśmy zniecierpliwieni. Nie tylko my, mówię o samorządowcach, ale również o mieszkańcach Redzikowa.
Z opinią wójta gminy utożsamiają się inni samorządowcy.
To jest teren, na którym tutaj jesteśmy, bardzo licznie zamieszkały przez byłych pracowników wojska. Jak wiemy, tutaj nie funkcjonuje już żadna jednostka. Są to resztki majątku, którymi tutaj zawiadują odpowiednie instytucje wojskowe.
Ale jak pan mówi, że też są już budynki, które są nieużytkowane przez wojsko, przez tą byłą, ale przejdziemy, właśnie jesteśmy przed takim.
No. Tak, oczywiście, tak.
Dobrze, dobrze. I to jest.
Tak. Samo Redzikowo jest miejscowością dość licznie zamieszkałą. Jest to osiedle powojskowe. Tutaj istnieją potrzeby, między innymi kulturalne, brak do tej pory świetlicy, a są takie obiekty, które z powodzeniem mogłyby temu służyć. Choćby ten obiekt, który kiedyś był klubem garnizonowym, o dużej kubaturze, o odpowiedniej infrastrukturze również. Gmina podejmowała wielokrotnie takie działania, czynności, żeby to przejąć na majątek i żeby to służyło mieszkańcom. Natomiast wciąż spotykamy się z odmową. Nasze władze wojskowe zasłaniają się tym, że jest umowa z rządem amerykańskim i absolutnie takich decyzji podejmować nie mogą, czy nie chcą, nie wiemy. No w każdym razie obiekty niszczeją, to nie jest jedyny taki obiekt kubaturowy, jest jeszcze były hotel, w którym chcieliśmy stworzyć mieszkania socjalne dla wielu tutaj rodzin. No również dzisiaj już idzie w ruinę, a przejąć tego gmina nie może. Zablokowane jest tutaj około 400 hektarów terenu. Osiedle, na którym się znajduje, ma już być poza obszarem. Natomiast teren oddziaływania, który dla nas jest bardzo istotny, bo to blokuje inwestycje wszelkiego rodzaju, typu wiatraki i tak dalej, obejmuje następnych ileś tam w promieniu iluś kilometrów, nie? Także to są no, niedogodności, które dotykają nas tutaj ze strony gospodarczej.
Pomijani w procesie negocjacji i narzekający na brak konkretnych informacji samorządowcy zwrócili się z prośbą o pomoc do parlamentarzystów. W sprawę poważnie zaangażował się senator Kazimierz Kleina, który podczas 44. posiedzenia Senatu 5 grudnia 2013 roku na ręce marszałka Bogdana Borusewicza złożył oficjalne skierowane do ministra obrony narodowej oświadczenie, w którym czytamy.
Moje oświadczenie jest konsekwencją niepokojących sygnałów, które docierają do mnie w sprawie budowy elementów amerykańskiej tarczy antyrakietowej w Redzikowie w powiecie słupskim. Mieszkańcy regionu oraz przedstawiciele władz samorządowych czują się pomijani w procesie negocjacji w sprawie budowy tarczy. Jak sami mówią, nie są bezpośrednio informowani o postępach prac, uzgodnieniach i zapadających decyzjach. Na problem zwracają również lokalne media, które istotne informacje otrzymują z drugiej ręki. W związku z powyższym zwracam się do pana ministra z prośbą o przedstawienie strategii dialogu z lokalną społecznością oraz polityki informacyjnej ministerstwa prowadzonej w tej sprawie.
No jest to jedna z ważniejszych spraw, które dotyka naszego regionu, całego województwa, w szczególności Słupska i całego regionu słupskiego, a więc zainteresowanie tym problemem jest zainteresowanie naturalne. Tam było przecież przed laty i przez wiele lat bardzo duże i ważne lotnisko, także cywilne. Była duża jednostka wojskowa. To zostało wszystko, że tak powiem, zlikwidowane w wyniku procesów restrukturyzacyjnych sił zbrojnych, gdzie okazało się, że nie potrzeba tak silnych i dużych jednostek w tej części Pomorza i ona uległa likwidacji. A więc pytanie, co z tym potężnym majątkiem, tym potencjałem, także z tymi ludźmi, którzy mieszkają przecież w okolicy lotniska, jest pytaniem naturalnym. Stąd te pytanie. Zresztą to nie pierwsze moje pytanie, bo w wielu rozmowach i dyskusjach uczestniczę, gdzie ciągle sprawę stawiamy.
Miesiąc później po oświadczeniu senatora do rąk marszałka dotarła odpowiedź z ministerstwa, w której czytamy: Plan rozmieszczenia od 2018 roku amerykańskiej bazy obrony przeciwrakietowej w kompleksie wojskowym w Redzikowie pozostaje aktualny. Baza będzie elementem amerykańskiej architektury obrony przeciwrakietowej w Europie, tzw. European Phased Adaptive Approach EPAA oraz systemu obrony przeciwrakietowej Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego NATO. Prace nad rozwojem systemu amerykańskiego i sojuszniczego przebiegają zgodnie z planem. Na przykład w bieżącym roku Stany Zjednoczone Ameryki rozpoczęły w Rumunii budowę bazy podobnej do tej, która znajdzie się w Redzikowie. Przyznanie w budżecie obronnym USA środków na rozwój EPAA, w tym na przygotowania do budowy bazy, sygnalizuje wolę amerykańskiej administracji i kongresu kontynuacji tego projektu. Z podpisem Robert Kupiecki, podsekretarz stanu RP. Pytania zawarte w oświadczeniu senatora Kleiny oraz oficjalna odpowiedź Ministerstwa Obrony Narodowej do końca nie wyczerpały obaw i wątpliwości władz samorządowych gminy Słupsk. O szczegóły w sprawie tarczy postanowiliśmy dopytać u samego źródła.
Możemy troszkę patrzeć na przykład obecnie trwającej budowy bazy obrony przeciwrakietowej w Rumunii, w miejscowości Deveselu. I po tym przykładzie widać, że takie konkretne już prace budowlane, czyli Jakieś prace ziemne, które najczęściej rozpoczynają dalsze działania, no, zaczynają się w perspektywie 2,5-3 lat wcześniej do tak zwanego ostatecznego uruchomienia bazy czy osiągnięcia jej pełnej gotowości bojowej. W przypadku to by dotyczyło roku 2016.
Do zapewnień MON-u wielu lokalnych samorządowców w dalszym ciągu podchodzi sceptycznie. Miejscowe władze oczekują już tylko konkretnych decyzji i spotkania z przedstawicielami ministerstwa, najlepiej na szczeblu gminy bądź powiatu.
Z tego co wiem, to jakieś działania w Ministerstwie Obrony Narodowej trwają uzgodnienia ze stroną amerykańską. Natomiast jeśli chodzi o stronę samorządową, to takich informacji nie mamy.
Jak się okazuje, do Ministerstwa Obrony Narodowej docierają głosy niezadowolonych samorządowców. W wielu aspektach MON skazany jest jednak na stronę amerykańską, a każdą oficjalną informację na bieżąco stara się przekazywać gminie.
Obawy czy dyskomfort ze strony władz samorządowych może wynikać z tego, że no wciąż w tym przypadku powiem niestety znajdujemy się na etapie, który nie zawsze pozwala, jeżeli chodzi o planowanie funkcjonowania tej bazy i dialogu technicznego, można powiedzieć, takiego dialogu ze stroną amerykańską, który pozwalałby na udzielanie szybkich i ostatecznych, nazwijmy to wiążących odpowiedzi na niektóre takie bardzo szczegółowe zapytania czy kwestie, które gmina podnosi. Te sprawy znamy, byliśmy i jesteśmy w kontakcie z władzami samorządowymi zarówno na szczeblu starostwa powiatowego, jak i władz gminnych. Znam również to, że władze gminne w szczególności mają tutaj niedosyt pewien kontaktów i dostępu do niektórych wyników dyskusji czy planów dotyczących funkcjonowania tej bazy. I będziemy starali się, żeby w miarę możliwości tą wiedzę też dostarczać. Oczywiście w miarę możliwości, a mianowicie wtedy, kiedy ona już będzie klarowna, to znaczy kiedy z prac projektowych i przygotowawczych będziemy mogli odpowiedzialnie jako resort obrony narodowej pewne ustalenia przekazywać.
Niepokój włodarzy gminy potwierdzają ostatnie wydarzenia. W listopadzie 2013 roku świat obiegła informacja, że podczas rozmów sześciu światowych mocarstw w szwajcarskiej Genewie doszło do porozumienia nuklearnego pomiędzy USA i Iranem, a redzikowską tarczę zaprojektowano przecież z myślą o eliminacji rakiet właśnie z tego arabskiego kraju. Kiedy Irańczycy odpuścili wojenną retorykę, do politycznej gry włączyła się Federacja Rosyjska. Odpowiadając na opieszałość Amerykanów, Rosjanie w grudniu 2013 roku w graniczącym z Polską obwodzie kaliningradzkim umieścili mobilne rakiety typu Iskander. W opinii wielu ekspertów Moskwa w ten sposób próbuje wymusić na politykach Zachodu porzucenie planów budowy tarczy oraz natowskiego systemu obrony przeciwrakietowej. Ministerstwo Obrony Narodowej uspokaja i zapewnia, że zmiana stosunków z Iranem w żaden sposób nie wpłynie na budowę tarczy w Redzikowie.
Nie mamy żadnych na tym etapie rozwoju tego dialogu istotnych, wiarygodnych i znaczących sygnałów, żeby to prowadziło do zmiany Planów dotyczących bazy w Redzikowie, czy ich hipotetycznego zupełnie zawieszenia czy zarzucenia. Wręcz przeciwnie, tak jak podkreślałem, najwyższej rangi przedstawiciele administracji USA potwierdzają te plany, a wręcz w kontekście właśnie ewentualnych relacji z nadziejami na poprawę relacji z kolei amerykańsko-irańskich wyraźnie wskazują, że to nie będzie, nie powinno i nie będzie miało wpływu istotnego na potrzeby dotyczące zdolności obrony przeciwrakietowej dla NATO, szczególnie dla europejskiej części NATO.
W Ministerstwie Obrony Narodowej nikt nie ma wątpliwości, że budowa tarczy antyrakietowej w Redzikowie ostatecznie przyniesie mieszkańcom gminy wiele korzyści. Potwierdzeniem takiego stanu są protesty mieszkańców w miejscach, gdzie amerykańskie bazy są likwidowane.
Jak spojrzymy sobie, panie dyrektorze, na przykłady funkcjonowania baz Sił Zbrojnych USA w Europie, kilkudziesięcioletnie często przykłady funkcjonowania takich baz na terenie Włoch czy Niemiec, jest sporo przykładów, kiedy naprawdę gminy są zadowolone z tej współpracy, kiedy, jak pan może teraz sprawdzić, w większości bardzo narzekają na ten dla nas właśnie może nie najbardziej oczekiwany, ale jednak dziejący się proces likwidacji niektórych obiektów wojskowych amerykańskich w Europie, szczególnie w Niemczech czy we Włoszech, zamykanie tych baz i właśnie coraz czy głośne dosyć protesty władz samorządowych, społeczności lokalnych z uwagi na negatywny wpływ ekonomiczny, negatywny wpływ na właśnie możliwości rozwoju. Jednak powstanie takiej sporej bazy, w takim znaczeniu też można powiedzieć jest ogólnym impulsem rozwoju, nie tylko gospodarczego, ale nazwijmy to też przyciągającego chociażby no więcej zainteresowania.
Przedstawiciele MON-u podtrzymują szereg wstępnych ustaleń podpisanych ze stroną amerykańską w 2008 roku, przypominając, że na wojskowej inwestycji mają skorzystać nie tylko samorządowcy, ale również polscy żołnierze.
Zgodnie z umową o tej bazie podpisaną w 2008 roku i następnie też zmienianą protokołem zmieniającym w 2010 roku, mamy tam przewidzianego również polskiego dowódcę tej bazy z polskim komponentem, który będzie pełnił szereg funkcji koordynacyjnych, wspierających funkcjonowanie Sił Zbrojnych USA w tym obiekcie wojskowym, również zapewniający tak zwaną zewnętrzną ochronę i osłonę tej bazy, więc jak najbardziej taki komponent jest tam planowany.
Dla mieszkańców osiedla wojskowego znajdującego się w najbliższej odległości od terenów planowanej amerykańskiej bazy znacznie większe znaczenie ma własny interes. Lokalna społeczność jest zaniepokojona, że instalacja tarczy antyrakietowej znacznie obniży wartość ich nieruchomości. Niektórzy obawiają się nawet wywłaszczenia.
Mieszkańcy też na to patrzą, reagują na przykład, co się będzie działo. I powiem szczerze, już nawet ze sprzedażą mieszkania będzie też gorzej. Wartość na pewno zmaleje.
Nieruchomości, no i inaczej też będzie, jak ktoś będzie chciał tu kupić, a wie na temat tarczy, że to za jakiś czas na przykład powstanie, no to tak raczej się nie decyduje.
Docierają jeszcze jakieś takie często informacje pewnie nieprawdziwe o tym, że będą wykwaterowani, że jakaś dominacja będzie. No, wielu również sobie budziło nadzieję z tym, że może będzie praca, może właśnie jakieś takie pozytywne strony tego. Natomiast no, dzisiaj jest dezorientacja kompletna.
A pan osobiście jest za tarczą? Taka prywatna opinia.
To znaczy prywatnie mogę się wypowiadać prywatnie, natomiast w tej chwili odpowiadam jako zastępca wójta, więc od początku podtrzymujemy stanowisko, że gmina Słupsk była przeciwko. Była przeciwko i to zdanie uważam, że i mieszkańców, i władz nie zmieniło się. Natomiast my rozumiemy potrzeby obronności nie tylko Polski, ale Europy, świata i stąd no, nie będziemy się kłaść pod samochody <laughs> wiozące tam części rakiet. Natomiast no, też uważamy, że region, mieszkańcy nie powinni odczuwać ujemnych skutków tego, czyli tutaj dobrze by było, żeby przynajmniej nasz rząd wywiązał się z obietnic, jakie składano w momencie podejmowania tych decyzji.
W kwestii wartości mieszkań zlokalizowanych na osiedlu wojskowym MON uspokaja.
Na pewno tutaj nie ma żadnego zagrożenia, aby te obiekty, te budynki, które są właśnie na osiedlu, te bloki mieszkaniowe, żeby one nie mogły być dalej wykorzystywane w tych samych celach, więc tutaj nie. A wie pan, no z drugiej strony, no trudno mi powiedzieć, ale zakładając, że na pewno też będą jakieś plany dotyczące szczególnie wojsk amerykańskich, dotyczące zatrudniania tak zwanych pracowników cywilnych w swoich różnych strukturach do prac wsparcia i funkcjonowania, to zapewne no, z samej wygody, powiedzmy mieszkanie, jeżeli ktoś mógłby mieszkać na terenie takiego osiedla tuż przy tej bazie, na pewno może powodować, że chociażby wartość takiego mieszkania na wynajem może rosnąć.
Jak widać, niepewności w sprawie tarczy antyrakietowej w Redzikowie jest znacznie więcej niż mogłoby się wydawać. Wątpliwości nie rozwiewa także podsekretarz stanu RP Robert Kupiecki, który w złożonym na ręce marszałka Senatu Bogdana Borusewicza oświadczeniu dodaje: w najbliższym czasie Ministerstwo Obrony Narodowej zamierza przeprowadzić spotkanie informacyjne z przedstawicielami samorządu terytorialnego, którego celem będzie przedstawienie odpowiedzi na pytania i wątpliwości związane z budową bazy. Jednocześnie zapewniam, że Ministerstwo Obrony Narodowej pozostaje otwarte na współpracę z władzami lokalnymi w zakresie, w jakim umożliwia to bieżący etap prac przygotowawczych do rozmieszczenia bazy.